Czy naprawdę sprawiedliwość daje ci siłę, czy tylko odbiera władzę? Machiavelli pokazuje, dlaczego domaganie się jej staje się największą pułapką słabych. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego w historii zdarzali się królowie i przywódcy kochani przez lud noszeni na rękach? A jednak w jednej chwili zostali zdradzeni, obaleni czasem nawet przez tych, którzy byli im najbardziej wierni. Dlaczego miłość, szacunek i lojalność ludzi okazują się tak kruche, tak nietrwałe? To właśnie pytanie, nad którym pochylał się Machiavelli, wielki myśliciel polityczny włoskiego renesansu. I to on zostawił nam jedną z najbardziej szokujących odpowiedzi: człowiek nie jest godny zaufania, a polityki nigdy nie wolno budować na iluzjach moralności. W swojej słynnej książce książę Machiavelli nie snuł pięknych marzeń, nie malował świata obietnicami. On mówił wprost: natura człowieka jest w większości egoistyczna, chciwa, zmienna. Dziś chwalą cię i biją brawo, jutro, gdy ucierpi ich interes, przeklinają i odwracają się. Miłość i szacunek są ulotne, bo opierają się na emocjach, a emocje zmieniają się nieustannie. Strach natomiast, strach zapuszcza korzenie głębiej, trwa dłużej, jest bardziej niezawodny w trzymaniu ludzi w ryzach. Dlatego, mówi Machiavelli, jeśli władca musi wybierać, czy chce być kochany, czy budzić lęk, powinien wybrać strach, bo miłość można zdradzić, ale strach rzadko przemija. Brzmi brutalnie, spójrzmy w historię. Richard II, król Anglii. Wierzył, że miłość poddanych obroni jego tron. A gdy nadeszła kriza, ci sami, którzy go uwielbiali, porzucili go w jednej chwili. Stracił wszystko. Iwan Groźny, car Rosji, znany z okrucieństwa, znienawidzony przez wielu. Ale rządził długo i twardo. Dlaczego? Bo siał strach. Ludzie mogli go nienawidzić, ale nie odważyliby się zdradzić. Cena zdrady była zbyt wysoka. Machiavelli nazwał to realizmem politycznym. Polityka, mówił, to nie teatr cnót i idealnych filozofii. Polityka to sztuka zdobywania i utrzymywania władzy. A władza nie rodzi się z naiwnych nadziei o dobrej naturze człowieka. Mądry władca nie pyta, co jest słuszne. Mądry władca pyta, co jest konieczne. Bo właśnie konieczność, a nie moralność, jest prawdziwym kompasem decyzji. Najlepszy przykład Cesare Borgia, syn papieża Aleksandra VI, którego Machiavelli obserwował osobiście. Borgia nie wahał się używać brutalności. W Romanii wysłał okrutnego dowódcę, by zdławił chaos i przemoc. A gdy porządek został przywrócony, Borgia kazał publicznie zgładzić tego samego dowódcę. Dlaczego? By pokazać, że twardość to narzędzie, a nie stała zasada. Lud zapomniał o pierwszej brutalności. Zapamiętał jedno, że Borgia przyniósł im spokój i stabilność. Dla Machiavellego to przykład idealny nie robić tego, co piękne, robić to, co konieczne. I tu tkwi sedno, ta myśl nie należy wyłącznie do polityki XVI wieku. Ona działa również dziś. W biznesie, w relacjach społecznych, nawet w codziennym życiu. Jeśli ślepo wierzysz w miłość, w lojalność bez granic, łatwo staniesz się ofiarą zdrady. Przedsiębiorca nie buduje imperium na pięknych słowach.
ale na trzeźwej ocenie, na trudnych decyzjach, czasem na decyzjach, które budzą sprzeciw. Przywódca zespołu nie może stale próbować zadowalać wszystkich. Musi czasem poświęcić własny wizerunek, aby chronić wspólne dobro. Lekcja Machiavellego jest jasna. Nie łudź się co do natury ludzkiej, nie buduj władzy na miłości czy lojalności, bo są kruche i ulotne. Zamiast tego bądź realistą. Rób to, co konieczne, nawet jeśli nie zawsze jest to piękne. Ten, kto zna prawdziwą naturę człowieka, nigdy nie zdziwi się zdradą. I właśnie ta trzeźwość, ta świadomość czyni go panem gry, nie marionetką. W świecie Machiavellego władza nie jest darem, ale polem bitwy, a na tym polu cel najwyższy jest tylko jeden: utrzymanie siły i stabilności. Machiavelli mówi jasno: władcy nie ocenia się po tym, czy jest moralny, ale po tym, czy potrafi zachować tron, czy potrafi uchronić kraj przed chaosem. Dlatego właśnie z jego imieniem na zawsze wiąże się zdanie najbardziej kontrowersyjne, a zarazem najsłynniejsze: cel uświęca środki. Brzmi to okrutnie, ale postaw się w roli władcy. Jeśli twój tron drży, jeśli granice kraju płoną, jeśli lud pogrąża się w chaosie, to co wybierzesz? Czy zachowasz czyste ręce? Czy raczej zrobisz to, co konieczne, nawet jeśli oznacza to okrucieństwo? Machiavelli nie waha się z odpowiedzią, jeśli stawką jest przetrwanie państwa. Wszystkie środki są dozwolone. Jednym z jego ulubionych przykładów był Cesare Borgia. Kiedy Borgia zdobył Romanię, krainę znaną z przemocy i bezprawia, powierzył władzę Remiro de Orco, człowiekowi bezwzględnemu i twardemu. Remiro działał szybko, z żelazną ręką, siejąc strach wszędzie, gdzie się pojawił. Ale gdy porządek został przywrócony, Borgia kazał go stracić, a ciało wystawił na rynku. Ludzie bali się jego potęgi, a jednocześnie dziękowali mu, że pozbył się tyrana. W jednym ruchu Borgia użył przemocy, by zdobyć stabilność, a potem zmył winę, budując obraz sprawiedliwego władcy. To właśnie sztuka, którą Machiavelli podziwiał: szybkość, zdecydowanie, a zaraz potem gest łaski, który koi pamięć ludzi. Aby to poczuć jeszcze mocniej, wyobraź sobie taką rozmowę. Wasza wysokość, jeśli okażecie zbytnią surowość, lud was znienawidzi. Na co król spokojnie odpowiada: jeśli będę miękki, pogardzą mną, jeśli uderzę raz mocno i zdecydowanie, będą się bać, a potem docenią spokój. Więc którą drogę mam wybrać? Odpowiedź jest oczywista. Klucz u Machiavellego tkwi w tym, że przemoc nie może być chaotyczna ani rozciągnięta w czasie. Jeśli już trzeba działać, należy uderzyć raz skoncentrowanie i bez wahania. Bo rany zadane szybko goją się szybciej i są zapominane, ale ból zadawany powoli rozbudza nienawiść, która nigdy nie gaśnie. Historia to potwierdza. Napoleon Bonaparte na początku swej władzy nie zawahał się użyć przemocy, by stłumić bunt, ale później od razu przeszedł do budowy.
Państwa, reformował prawo, tworzył szkoły i administrację. Dzięki temu ludzie widzieli w nim nie tylko zdobywcę, ale także architekta nowego porządku. Dlatego jego panowanie było trwałe. A teraz przykład odwrotny: król Ryszard II w Anglii. Wierzył w miłość i lojalność poddanych. Ale gdy nadszedł moment próby, zabrakło mu decyzji, zabrakło odwagi. I właśnie wtedy został zdradzony i stracił tron. To dowód, że słabość długotrwała jest bardziej zgubna niż jedno okrutne, ale skuteczne działanie. Machiavelli kieruje do nas przesłanie, które mrozi krew, ale jednocześnie brzmi jak prawda. Nie wybieraj tego, co piękne w oczach moralności, wybieraj to, co konieczne. Sprawiedliwy obraz można odbudować później, ale władzy, gdy ją stracisz, nie odzyskasz nigdy. Dlatego lekcja Machiavellego, lekcja druga brzmi jasno: jeśli chcesz zachować władzę i stabilność, nie bój się zrobić tego, co konieczne, nawet jeśli okryje cię to złą sławą. Bo historia nie zapamięta, czy twoje ręce były czyste. Historia pamięta tylko jedno, czy zwyciężyłeś, czy poniosłeś klęskę. W Księciu Machiavelli zostawił jedną z najbardziej niezwykłych metafor w historii sztuki rządzenia. Władca, mówi, musi być jednocześnie lwem i lisem. To nie jest tylko literacki obraz, to drogowskaz, strategiczny kompas. Dla każdego, kto pragnie utrzymać władzę. Najpierw lew. Lew symbolizuje siłę, niepodważalny autorytet, grozę, która powstrzymuje wrogów przed buntem. Bo w polityce, tak jak w wojnie, słabość jest zaproszeniem do zdrady. Jeśli lud i przeciwnicy nie dostrzegają w tobie zdecydowania, jeśli nie czują respektu, tron, na którym siedzisz, staje się chwiejnym krzesłem czekającym na upadek. Ale sam lew nie wystarczy. Dlaczego? Bo lew, choć silny, łatwo wpada w sidła. Siła oślepia, a pułapki konstruuje ktoś inny. Dlatego Machiavelli dodaje lisa. Lis to spryt, przebiegłość, umiejętność dostrzegania zagrożeń, których inni nie widzą. Władca mądry musi umieć udawać, musi potrafić oszukiwać, musi nosić maskę moralności, która ukrywa twardą, zimną dłoń. Nie trzeba naprawdę być dobrym, pisał. Trzeba tylko tak wyglądać. Bo lud patrzy na pozory, nie na prawdę. Jeśli król pokazuje twarz sprawiedliwości, łagodności i uczciwości, ludzie mu wierzą, choć wszystkie jego decyzje mogą być podszyte czystym wyrachowaniem. To właśnie lis, panowanie nad wyobraźnią, nad obrazem, nad iluzją. Wyobraź sobie krótką scenę. Mistrzu, czy władca musi być uczciwy? Machiavelli uśmiecha się i mówi tak, ale tylko wtedy, gdy uczciwość daje mu korzyść. Jeśli szczerość odbiera mu władzę, niech ją porzuci. Nie liczy się to, kim jest naprawdę. Liczy się to, w co wierzy lud. Brutalne tak. Ale to właśnie esencja polityki. Spójrzmy na historię. Oto Oktawian August po krwawych wojnach domowych zbudował obraz ojca narodu, łagodny, troskliwy zbawca Rzymu. Ale w cieniu tego obrazu utrzymywał kontrolę nad armią, eliminował rywali, tworzył sieć szpiegów. Był lwem, silnym i niepokonanym. Był lisem, mistrzem iluzji, który w rękawicy aksamitnej ukrywał żelazną pięść. Machiavelli powtarza: władca tylko lew ginie. Władca tylko lis zostaje rozszarpany.
Tylko połączenie siły i sprytu czyni z niego kogoś niezniszczalnego. Z tej lekcji płynie jeszcze jedna prawda: maska jest ważniejsza niż istota. Lud chce wierzyć w dobrego, sprawiedliwego władcę, więc trzeba im to dać. Słowem, gestem, symbolem. Ale za kulisami w obliczu wroga decyzje muszą być zimne i twarde. Lew trzyma przeciwnika poza murami. Lis prowadzi cię przez labirynt polityki. Popatrzmy na przykład bliższy nam. Winston Churchill. W czasie II wojny światowej był lwem. Jego głos, jego mowa rozpalały w Brytyjczykach niezłomną wolę walki. A jednocześnie był lisem. Zawierał sekrety, układy, maskował słabości, wiedział, kiedy ustąpić, aby wygrać całą grę. Dzięki tej podwójnej roli poprowadził naród przez najciemniejsze dni. Machiavelli podsumowuje jasno: sztuka rządzenia nie polega na wyborze lew czy lis. Polega na wiedzy, kiedy być lwem, a kiedy lisem. Czasem trzeba potęgi, aby powstrzymać bunt. Czasem wystarczy obietnica, uśmiech, gest sprawiedliwości. Wielki władca to ten, który potrafi płynnie przechodzić od strachu do zaufania. I być może właśnie tu tkwi największy sekret Machiavellego: władza nie rodzi się z lojalności ani z moralności, ale z umiejętnego łączenia siły widocznej i podstępu ukrytego. Kiedy jesteś lwem, przed którym drżą wrogowie, i lisem, którego sidła nigdy nie złapią, wtedy twój tron staje się niezachwiany. To być może jedno z pytań, które od wieków dręczy władców, czy lepiej by król był kochany, czy by był budzącym lęk. Machiavelli w swojej lodowatej szczerości daje odpowiedź bez wahania: jeśli musisz wybierać, wybierz strach. Bo miłość ludzi jest jak cienka nić. Łatwo ją zerwać, gdy napinają ją interesy i korzyści. Człowiek kocha, dopóki otrzymuje bezpieczeństwo, dopóki dostaje to, czego pragnie. Ale gdy tylko pojawi się ktoś, kto obieca więcej, miłość ulatuje jak wiatr. Strach natomiast wiąże mocniej. Strach rodzi się z bólu i kary. A kara jest zawsze realna, zawsze obecna w pamięci. Dlatego Machiavelli mówi jasno: mądry władca oprze swoje panowanie bardziej na strachu niż na miłości. Bo strach jest trwalszy, bardziej przewidywalny, bardziej skuteczny w utrzymaniu dyscypliny. Ale tu kryje się ostrzeżenie. Strach ma granice. Jeśli zamienia się w nienawiść, staje się bronią obosieczną. Lud nie tylko drży, ale w ciszy knuje zemstę. Dlatego władca musi uważać. Nie wolno mu dotknąć tego, co dla ludzi najświętsze, ich majątku i ich rodzin. Możesz odebrać wolność polityczną, możesz nakładać ciężkie prawa, ale jeśli naruszysz własność, jeśli splamisz honor domu, rozpalisz nienawiść, której nie ugasisz. Machiavelli nie był ślepym tyranem, był realistą. Rozumiał cienką linię między strachem a nienawiścią i uczył, by zawsze stać po właściwej stronie tej granicy. Historia daje na to dowody. Car Iwan Groźny siać strach potrafił jak nikt.
Ale gdy zaczął grabić majątki bojarów, gdy mordował ich rodziny, strach przerodził się w nienawiść. Po jego śmierci Rosja pogrążyła się w chaosie. A z drugiej strony król Ludwik XII Francuski, zwany Lisem, rządził twardą ręką, trzymał szlachtę w ryzach, ale nie ruszał ich majątku, nie naruszał ich domów. Dzięki temu panował długo bez wielkich buntów. Machiavelli dodaje coś jeszcze. Strach nie zawsze musi być wynikiem krwawej przemocy, czasem wystarczy symbol. Obraz władcy, który może ukarać w każdej chwili. Świadomość, że kara istnieje, wystarcza, by utrzymać porządek. Dlatego kara, mówi Machiavelli, musi być szybka, zdecydowana, by od razu wstrząsnąć ludźmi. Ale zaraz potem powinna nadejść łaska. Gest łagodności, który przykryje wspomnienie okrucieństwa. Tak powstaje równowaga. Strach buduje dyscyplinę. Łaska leczy pamięć. Najważniejsze jednak, by władca miał kontrolę nad emocjami swojego ludu. Bo lud może kochać, może nienawidzić, ale jeśli się boi, będzie ostrożny. I ostrożność to właśnie tarcza, która chroni tron. Wyobraź sobie scenę, król wychodzi na balkon pałacu, tłum wiwatuje. Niektórzy naprawdę go kochają, inni w sercu go nienawidzą, ale kiedy jego spojrzenie pada na tłum, zapada cisza. To nie miłość, to strach. I Machiavelli szepcze, to właśnie ten moment, ta cisza jest prawdziwym fundamentem władzy. A więc lekcja brzmi jasno. Miłość może być darem, ale nigdy fundamentem tronu. Fundamentem jest strach. Trwały, pewny, przewidywalny. Ale pamiętaj, niech strach nie stanie się nienawiścią, bo nienawiść to ogień, który spali i tron, i tego, kto na nim siedzi. Machiavelli w swoim nieśmiertelnym dziele nigdy nie wierzył, że władza jest wyłącznie wynikiem zimnych kalkulacji. Zawsze przyznawał, że istnieje pewien czynnik nieprzewidywalny, niewidzialna siła, którą nazywał fortuna, los, przypadek, kaprys historii. Według niego polityka jest jak rzeka w czasie powodzi. Kiedy spokojna, ludzie budują mosty, stawiają domy, żyją bez lęku. Ale gdy wzbiera, zmiata wszystko na swojej drodze. Człowiek nie powstrzyma fortuny, ale może się przygotować. Może zbudować wały, zmienić bieg wody, zmniejszyć jej niszczącą siłę. Właśnie dlatego Machiavelli stawia fortunę obok innego pojęcia – virtù. To nie łaska boska, nie cnota religijna, lecz siła woli, zdolność działania, determinacja, by panować nad chaosem. Fortuna to bunt, katastrofa, zdrada przyjaciela. Virtù to odwaga, zimna analiza i decyzja podjęta we właściwym momencie. Dla Machiavellego virtù to nie moralność z ksiąg, lecz twarda zdolność do przetrwania i tworzenia porządku z nieładu. Mówił kiedyś, że fortuna jest jak kobieta. Aby ją poskromić, trzeba śmiałości, nie ostrożności. Ta metafora odsłania jego myśl.
Fortuna sprzyja odważnym, tym, którzy nie czekają, tym, którzy burzą stary porządek, by zbudować nowy. Historia to potwierdza. Aleksander Wielki nie czekał na szansę. Ruszył przez Azję odważny do granic niepowstrzymany. Napoleon także wykorzystał zamęt we Francji, zdeterminowany zmienił fortunę w narzędzie swoich ambicji. Ale Machiavelli ostrzegał, nikt nie kontroluje fortuny na zawsze. Nawet najwięksi, gdy stają się sztywni, gdy tracą zdolność adaptacji, kończą porwani przez nurt. Dlatego virtù to nie tylko siła, ale też elastyczność. Czasem trzeba być lwem, czasem lisem. Czasem czekać, a czasem rzucić się do walki. Virtù to nie jedna strategia, lecz sztuka zmiany strategii wraz z czasem. Wyobraź sobie władcę w obliczu kryzysu. Lud się buntuje, armia traci wiarę, a wróg czeka u granic. Fortuna uderza całą mocą. Słaby przywódca, spanikowany, podejmuje złe decyzje, ale ten z virtù zmienia kryzys w szansę, szybko tłumi. Bunt rozdaje nagrody, odbudowuje lojalność wojska, zawiera rozejm z wrogiem. 1000 to właśnie sztuka rządzenia. Zamienić chaos w porządek, porażkę w zwycięstwo. Klucz tkwi w proaktywności. Fortuna może dać okazję, ale tylko virtù pozwala ją dostrzec i uchwycić. Burza może zatopić statek, ale może też zanieść go na nowe lądy. Wszystko zależy od ręki sternika. I tu Machiavelli zostawia przesłanie. Prawdziwy władca nie modli się o łaskę losu. On przygotowuje się na szczęście i na nieszczęście. Nie żyje w lęku, lecz w gotowości. A więc lekcja dla nas. Czy jesteś królem, czy przedsiębiorcą, czy zwykłym człowiekiem szukającym drogi, fortuna cię dosięgnie. Los zaskoczy, świat się zachwieje. I wtedy zdecyduje virtù. Twoja dyscyplina, twoja odwaga, twoja zdolność, by chwycić ster. Nie powstrzymasz rzeki, ale możesz zbudować wały. Nie zatrzymasz wiatru, ale możesz ustawić żagle. To właśnie duch Machiavellego. Nie czekaj na los, chwyć go i złam według swojej woli, bo ostatecznie prawdziwa władza nie należy do fortuny. Należy do tych, którzy mają odwagę ją pokonać. A historia, jak pisał Machiavelli, zapamiętuje tylko tych, którzy mieli odwagę działać.
Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.